Siemanko. Z tej strony MELONIK w sumie już. W sumie już MELONIK. Jak to brzmi. Siemanko, z tej strony MELONIK, nie Hihiheszek, nazwa zmienioną. Udowodnię wam to na shortsach też jest, że zmieniam nazwę na MELONIK. Dzisiaj pokażę wam poradniczek. Jak na teczcoiny, na teczcoiny i na ten, na te, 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 te gemy. I jeśli pod tym odcinkiem, głupio to brzmi, ale będzie, nie śmiejcie się proszę, jak będzie pięć łapek, dziesięć łapek w górę, to będzie, to wiecie co wygrać, co będzie, na co będzie konkurs? Na to. Także jest o co grać, będzie o co grać. Ym, no to lecimy, poradniczek, oczywiście. Oczywiście te dwa peciszki są do was, do wygrania. Konkurs jeszcze trwa. On trwa do środy. Od razu wam mówię. Ym, musicie po prostu pod tym poradnikiem, bo tamten jest zbugowany. No to pod tym musicie poradnikiem. Yy, musicie mm, napisać biorę udział, swój nick i o której byście chcieli odebrać. A ja wylosuję osobę jakąś. Mm, i będzie super, nie? O kurde, tu jest dużo typów. Będzie ciężko trochę. Yy, dobra, mamy pet sending single. No to musimy wszystko dawać. To tu, tu na przykład, tu i tu. No i to się nam niszczy. No i tak szybciej lecimy. Głupio to brzmi, ale już to wszystko. Ja pierdziule, ale ogień. Ja z tego sposobu nie korzystam ogólnie. Bo to dla takich trochę słabszych. Za ile gościu chciał sprzedać? Za dwadzieścia milionów? Dobrze widziałem. A nie, pięćset <laughs> milionów. Bo nie, bo ja myślałem, że za dwadzieścia milionów to każdy by kupił. Mm, nie dziwak na przykład. Mm, to ja utnę wam, jak będziemy na trading plaży. Jestem z powrotem z muzyczką. Słyszycie, mam nadzieję. Podgłośnie.
Nie wiem, czy teraz mnie słyszycie, ale muzyka jest, także mam nadzieję, że też trochę mnie słyszycie. Jak będzie trzeba mówić, to powiedzcie, żebym przyciszył. A nie się boicie. Dobra, jestem na trading plaży, tego peta nie biorę, bo to jest do wygrania. Przykład biorę jakiegoś peta, którego nie noszę. No w tym przypadku to jest ten, bo nie chcę go nosić w sumie nawet. No i piszecie wiadomość, żeby każdy widział, jak przychodzicie. Sell silver stag for na przykład dwa i pół miliona gemów. O nie, reklamy.
W trosce o rozwój, odporność i uśmiech.
Wiecie, kto jest. Pomiń. Stag for dwa i pół miliona gemów, nie? Mm. No i ktoś przychodzi i taki biedaczek kupuje. Musicie tanią cenę dawać. No może jeśli uważacie, że powinno być drożej, no to uważ-, no to dajecie, że drożej. A tak to, to taka niska cenka na przykład. No ja tam w sumie teraz dam dwa miliony. Ale na telefonie jest też ym, fajnie, bo sprzedam dwa... Okej, ktoś tam pisał coś. Sell silver stag for dwa gems. Gems. I chodzicie sobie tak z tą informacją po trading plaży. Może jakiś coś tam, coś się kupi to. O, lubię placki. Polska Team! Polska Team! Lecimy z tym! Mam dzisiaj pędzelek. Oh, daddy. O, pędzelek. Gdzie jest pędzelek? Tu. Ja muszę go sobie przenieść tu. Ej, ogólnie, o, widzicie tego typka? On nie jest z Polski. Muszę kolor i w ogóle to wiecie, jakie zmienić, bo w tamtym odcinku wam pokazywałem ogólnie. Ludzie odchodzą, bo patrzą po cenie, jaką muszę y, nazwę peta zmienić w sumie. Dawajcie też nazwy peta tyle ile gemów, za tyle ile gemów chcecie sprzedać. Dwa my E, M i S. Dwa miliony gemów. No. No, w każdym razie pobawimy się pędzelkiem. Mm. Tamtego typa nie mam. Yy, tych też nie ma typów, oczywiście. Mm. A czy jak nie zmarzę tego? A po co ja to zmazywałem wcześniej? O, jestem dziwny. Co to? O, ja mogę sobie rysować. Okej. Będę miał kółko. Ja chcę mieć kółko. No i co? O, ja mam... O, ale fajne! O. No nie! Kółko, kolor czerwony. Co to robi? Nie wiem. Ty! Z Robloxa mnie wywaliło! U, jestem na trading plaży. O. Gdzie jest pan pędzelek? Zbugował się. Nie no, no to super. No pędzelek mi się zbugował. Mam nadzieję, że odcinek nie. Dobra. Ja się z wami serdecznie żegnam. Mówcie, żebym przyciszył tą muzykę najwyżej. Odcinki codziennie w sumie wchodzą około trzynastej. Nie, teraz poniedziałki tylko około dwunasta trzydzieści odcinki. Mm, a w ten, w resztę dni to oprócz weekendu to wchodzą o mm, trzynastej y, trzydzieści, coś w tym stylu, a w weekend wchodzą o piętnastej. Mm, także ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że znacie tą komendę. Korzystajcie z poradniczka, tanie ceny. Te pety, które nie nosicie, pamiętacie, możecie cofnąć. Ja się z wami żegnam. Miłego dzionka. Do jutra.
Y, I ci widzowie, którzy będą mi wysyłali zaproszenia do banku, to y, będę ich pozdrawiał na odcinku. Może, że to nie jest takie cenne, bo jeszcze nie jestem zbytnio popularny. Dobra, ja kończę odcinek i z wami się żegnam serdecznie. Miłego dzionka znowu. Ci ludzie, mam nadzieję, też wam życzą miłego dnia. Ja się z wami żegnam i cześć!